Poprowadził Odrę do Europy i Polskę na podium mistrzostw świata. Antoni Piechniczek, opolska legenda z ławki trenerskiej. Zaczynał jako piłkarz w latach 60., dynamiczny obrońca grający z głową i sercem, ale prawdziwą legendą został jako trener. W 1975 roku objął Odrę i zbudował zespół, który zadziwił całą Polskę. W sezonie 1976-77 Odra Opole zakwalifikowała się do Pucharu UEFA po raz pierwszy w historii. Grała jak równy z równym z wielkimi klubami z Europy, a Piechniczek stworzył drużynę z charakterem i tożsamością. To właśnie dzięki pracy w Odrze został później selekcjonerem Polski. W 1982 roku w Hiszpanii jego reprezentacja zdobyła brązowy medal Mistrzostw Świata. Nikt się nie spodziewał, a on zbudował zespół, który pokonał m.in. Francję. Wrócił do Odry, szkolił, doradzał i inspirował. Dla Opola był nie tylko trenerem, był mentorem. Bez niego nie byłoby Wielkiej Odry, bez niego nie byłoby sukcesu w 1982 roku. Antoni Piechniczek, człowiek, który dwa razy zmienił historię. W Odrze i reprezentacji. Legenda, którą zna cały kraj, ale zaczęło się w Opolu.